Bracie, siostro, dziś Środa Popielcowa, dzień, w którym Kościół zaprasza nas do ciszy serca, do prawdy i do powrotu. Popiół nie jest smutkiem, jest światłem prawdy. To, co kruche, oddaję Bogu, a to, co wieczne, wybieram na nowo. Jezu, przychodzę taki, jaki jestem. Uczyń moje serce prostym. Duchu Święty, prowadź mnie w tej modlitwie. Jezu, nawróć me serce. Jezu, prowadź mnie w prochu i w ciszy. Ty odnawiasz mnie. Ta modlitwa pomaga zatrzymać się i stanąć w prawdzie bez lęku. Uczy pokory, która nie poniża, lecz uzdrawia. Pomaga oddać Bogu ciężar win, pośpiechu i rozproszeń. Otwiera serce na łaskę nawrócenia, na nowy początek, na prostą drogę, na pokój wewnętrzny. To modlitwa powrotu z chaosu do Boga, z powierzchowności do głębi, z samotności do bliskości. Moi drodzy, zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Módlmy się. Jezu Chryste, w Środę Popielcową staję przed Tobą w ciszy. Wiem, że jestem kruchy, a moje plany bywają jak pył na wietrze. Ale wierzę, że Twoja miłość jest mocniejsza niż mój upadek. Ojcze, proszę, oczyść moje serce. Zabierz ze mnie to, co puste i niepotrzebne. Uwolnij mnie od pychy, od udawania, od pragnienia kontroli. Naucz mnie postu, który jest miłością. Naucz mnie modlitwy, która jest obecnością.
Naucz mnie jałmużny, która jest sercem otwartym. Duchu Święty, dotknij mnie łagodnie, rozpal we mnie pragnienie dobra, wzmocnij moją wolę, gdy przychodzą pokusy. Daj mi siły, bym wracał do Ciebie każdego dnia. Jezu, przyjmuję ten czas Wielkiego Postu jako drogę. Niech będzie prostą drogą do Ciebie. Niech moje serce stanie się domem pojednania, a Twoje miłosierdzie moim oddechem. Amen. Popiół na czole nie jest końcem, jest szeptem prawdy, że nie muszę być doskonały, żeby wrócić. Bóg nie pyta, ile razy upadłem, tylko czy chcę wstać. Dziś oddaję Mu to, co kruche i proszę o serce proste. Nawrócenie to powrót do miłości, która czeka. Niech Pan Cię błogosławi w tej drodze. Niech Twoje serce stanie się ciche i czyste. Niech Duch Święty prowadzi Cię przez Wielki Post, jak przez bezpieczną ścieżkę światła. Niech Jezus umacnia Cię w chwilach słabości i podnosi, gdy tracisz nadzieję. A pokój Boga niech strzeże Twojego serca i myśli dziś i każdej nocy. Amen. Jezu, dziękuję, że mnie nie odrzucasz. Dziękuję, że w prochu widzisz moje serce, a nie tylko moje błędy. Wchodzę w ten Wielki Post z Tobą, spokojnie, krok po kroku. Ty jesteś moją drogą, moją prawdą i moim życiem. Amen. Jezu, jestem tutaj. Zdejmuję z siebie pośpiech.
Zdejmuję z siebie hałas. Oddaję Ci to, co ciężkie. Oddaję Ci moje napięcie. Oddaję Ci mój lęk. Prowadź mnie w prostocie. Ucz mnie ciszy, ucz mnie ciszy. Zostań ze mną. Z Bogiem zaczynam od nowa. Moje serce wraca do światła i wybiera miłość. Jeśli ta modlitwa przynosi Ci pokój i pomaga wejść w Wielki Post z nadzieją, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To wspiera rozwój tej wspólnoty i sprawia, że te modlitwy mogą docierać do kolejnych osób. Napisz też w komentarzu jedno zdanie. Jezu, prowadź mnie. Bóg nie przestaje kochać, dlatego zawsze mogę wrócić. Duchu Święty, prowadź mój dzień, oczyszczaj moje serce, ucz mnie prostych decyzji. Jezu, bądź blisko, gdy milczę, gdy pracuję, gdy zasypiam. Ojcze, dziękuję za kolejny początek, za łaskę powrotu, za Twoją cierpliwą miłość. Ojcze, dziękuję za Twoją cierpliwą miłość. Moi drodzy, Środa Popielcowa to początek Wielkiego Postu, czas powrotu do Boga, oczyszczenia serca i nowego początku. Do usłyszenia, moi drodzy.